Dzień dobry Państwu, witam w kolejnym wydaniu programu Co w sprawie iskrzy, Tymoteusz Iskrzak. Kilka tygodni temu na Jasnej Górze proklamowano deklarację wiary lekarzy. Podpisało się pod nią wiele osób ze środowiska medycznego. Cała sprawa wzbudziła kontrowersje. Deklaracja uznaje prymat praw boskich nad prawami powszechnymi. Dzisiaj o tym porozmawiam z moim Państwa gościem. Jest nim pan Konrad Jędrzejowski, przewodniczący regionalnych struktur Federacji Młodych Socjaldemokratów w województwie lubelskim. Dzień dobry.
Dzień dobry panu, dzień dobry państwu.
Federacja Młodych Socjaldemokratów w zeszłym tygodniu jako przeciwwagę poniekąd dla deklaracji wiary ogłosiła deklarację praw pacjenta. Proszę nam przybliżyć troszkę założenia tego dokumentu.
Deklaracja Praw Pacjenta jest dokumentem opartym głównie na konstytucji i ustawach zwykłych. Jest to przeciwwaga, jak pan powiedział, do deklaracji wiary. Ma na celu pokazanie ludziom, że nie jest tylko możliwością leczenie przez persmat boski, jak twierdzą lekarze podpisujący deklarację wiary, tylko można robić to w sposób czysto lekarski, czysto zgodnie z prawem, zgodnie z obowiązującą konstytucją.
Jakie są jeszcze pozostałe założenia tej deklaracji? Gdzie chcecie ją rozpowszechniać? Do kogo dotrzeć?
Deklaracja Praw Pacjenta będzie krajową akcją Federacji. Zapoczątkowaliśmy ją u nas w województwie jako tak naprawdę nasz pomysł, naszą inicjatywę. Jednak już władze krajowe podchwyciły ten temat, będzie powielana w innych miastach wojewódzkich, jak i powiatowych. Po czym po tym całym etapie będziemy starać się zbierać podpisy pod deklaracją praw pacjenta, żeby po prostu pokazać ludziom, przede wszystkim pacjentom, że nie jest tylko możliwość leczenia przez deklarację wiary, istnieje coś takiego, dokument oparty na prawie stanowionym, którym jest Deklaracja Praw Pacjenta.
Do kogo chcecie też dotrzeć poza zwykłymi pacjentami? Słyszałem o środowiskach akademickich.
Tak, będziemy docierać do lekarzy, pacjentów, środowiska całego medycznego, jak i farmaceutów, studentów kierunków medycznych z prośbą o poparcie naszej inicjatywy. Mamy już głosy z poszczególnych szpitali, że zgadzają się z naszą deklaracją praw pacjenta i będą to lobbować u siebie w szpitalach.
Gdzie można zapoznać się z treściami Deklaracji Praw Pacjenta?
Deklaracja Praw Pacjenta ma swoją stronę, można powiedzieć, na profilu społecznościowym Facebook. Po prostu wystarczy wpisać na tak zwanym Facebooku Deklaracja Praw Pacjenta i tam są różne informacje zamieszczone na temat deklaracji, co dalej się dzieje z deklaracją, gdzie docieramy, co będziemy dalej robić, jakie główne założenia, postulaty deklaracji.
Nie boicie się występować z taką akcją w było nie było katolickim w większości kraju?
<laughs> Nie boimy się tego, bo nasza deklaracja jest, tak jak wcześniej mówiłem, oparta tylko i wyłącznie na prawie stanowionym w tym kraju, jak i konstytucji. Także to jest zbiór artykułów naszego prawa, a nie wyimaginowana deklaracja wiary, która mówi, że lekarz ma leczyć według sumienia boskiego.
Mhm. Czy występujecie przeciw wartościom religijnym, czy o co innego wam chodzi?
Nie wchodzimy w sprawy światopoglądowe. Deklaracja wiary jest tylko i wyłącznie prawem stanowionym. Nie będziemy się zbliżać do światopoglądu lekarzy. Każdy ma własne sumienie i każdy zadecyduje, co jest ważniejsze dla niego, czy prawo, czy wyimaginowane fakty.
Mhm. Bez powodu zapytałem o to, czy się nie boicie. Spotkała was taka przykra jakby przygoda, kiedy waszym, czyli pana oraz kilku działaczy Federacji Młodych Socjaldemokratów zdjęciem z ogłoszenia Deklaracji Praw Pacjenta portal internetowy Gazety Wyborczej zilustrował materiał prasowy o terroryście profesorze z Kijowa.
Tak, to znaczy uważamy, że to jest po prostu zwykły błąd dziennikarski. Mamy nadzieję, że nikt nie miał złej woli, żeby po prostu to zdjęcie do tego tekstu łączyć. Uważamy to za zwykły błąd dziennikarski.
No, jednak kilka dni to zdjęcie przy tym materiale wisiało.
Tak, pisaliśmy sprostowanie do Wyborczej. Nie wiem, jakie jest w tym momencie, czy zostało to obok tego zdjęcia ten tekst usunięty, czy nadal to jest, nie sprawdzałem tego.
Ja sprawdziłem, już nie ma.
Już nie ma. Czyli sprawa jest...
A niemniej przez jakiś czas był obecny.
Tak, po prostu błąd dziennikarski zdarza się.
Mhm. Jednak póki co bardziej głośno od deklaracji praw pacjenta jest tak zwana deklaracja wiary. Mieliśmy już w kraju kilka głośnych przypadków, chociażby związanych z osobą pana profesora Hazana, natomiast w województwie lubelskim z osobą pana profesora Jana Oleszczuka, który jest wojewódzkim konsultantem do spraw ginekologii i położnictwa, jest jednocześnie szefem katedry ginekologii i perinatologii PSK4 w Lublinie. Czy pana zdaniem podpisanie przez pana profesora tej deklaracji wyklucza go z grona konsultantów wojewódzkich powołanych przez wojewodę świeckiego jak najbardziej?
Tak, otóż pan profesor jest cenionym w swoim środowisku lekarzem, jednak ta deklaracja wiary pokazuje pewne zobowiązanie jego, że ma prawo odstąpić od wykonania jakiegoś zabiegu medycznego, z czym my się nie zgadzamy, tworząc między innymi naszą deklarację praw pacjenta. Ta deklaracja nie może być traktowana jak jakiś taki prykaz dla lekarzy, deklaracja wiary. Nie może być traktowana jak jakiś prykaz dla lekarzy, żeby nie mogli pełnić swoich obowiązków. Bo zadaniem lekarza jest przede wszystkim pomóc potrzebującym, wszystkim pacjentom i nie mogą opierać się na deklaracji wiary, która de facto w pewnych okolicznościach uniemożliwia pomoc pacjentom.
Jednak wojewoda Wojciech Wilk z Platformy Obywatelskiej uznał, że podpisanie przez pana profesora tej deklaracji nie stanowi przeszkody, aby nadal pełnił stanowisko wojewódzkiego konsultanta.
W sprawy polityczne Lekarzy, którzy podpisali deklarację wiary, nie będziemy wchodzić, bo my powiedzieliśmy jasno, my stworzyliśmy dokument, z którym będziemy też występować do środowisk medycznych. I tutaj nacisk polityczny w naszej opinii nie jest wskazany po to, żeby kogoś zdymisjonować czy coś takiego, prawda? To jest czysto techniczna sprawa tak naprawdę człowieka, który podpisał deklarację wiary. Nie zgadzamy się z tym, że on może odmówić komuś udzielenia pomocy, dlatego będziemy nawoływać do promowania deklaracji praw pacjenta.
Udacie się do pana profesora Oleszczuka z deklaracją praw pacjenta?
Jeżeli sytuacje medialne skłaniające do naszej deklaracji praw pacjenta będą za tym przemawiać, tak, pójdziemy z deklaracją.
Tylko do niego?
Nie, tak jak wcześniej wspominałem, będziemy docierać do wszystkich środowisk medycznych, jak i farmaceutycznych, studentów. Mamy naprawdę dużo sygnałów od ludzi, że to jest naprawdę super akcja, podoba mi im się treść tego i uważają, że to jest naprawdę coś porządnego. Coś, co obywatele powinni zobaczyć, jak i coś, co obywatele mogą podpisać jako wcześniej wspomniana przeciwwaga do deklaracji wiary.
Czy zainteresowanie waszą akcją jest bardziej ze strony osób młodszych, starszych, dojrzałych, mniej dojrzałych?
To znaczy w tym momencie, tak jak wcześniej wspomniałem, mamy na portalu społecznościowym Facebook ten nasz fanpage tak zwany z deklaracją praw pacjenta. Piszą ludzie tak naprawdę w każdym wieku, i młodsi, i starsi, i ze środowisk medycznych, i niezwiązani z medycyną. Po prostu oni twierdzą, że ta deklaracja jest naprawdę dobra i uważają, że warto ją dalej pozycjonować wśród społeczeństwa.
Zmieńmy troszkę temat. Proszę powiedzieć parę słów więcej o swojej formacji, o Federacji Młodych Socjaldemokratów. Uchodzicie za młodzieżówkę Sojuszu Lewicy Demokratycznej.
Zgadza się, jesteśmy nawet wpisani w statut SLD, ale jesteśmy oddzielnym stowarzyszeniem, które ma swoje władze, przedstawicieli w każdym w tym momencie regionie, czyli w każdym województwie. Staramy się dotrzeć z naszą inicjatywą do wszystkich mieszkańców Polski, zaszczepić w nich lewicowość, jak i pokazać, że jakie mamy pomysły, jakie robimy fajne akcje, eventy. W tym momencie będziemy także po deklaracji praw pacjenta zajmiemy się tak zwaną bitwą o pracę. Akcja zainicjowana została w województwie podkarpackim w Rzeszowie, w tamtejszym FMS-ie. Preambuła jest bardzo fajna tego. Zobaczymy, jak to pójdzie dalej w Polskę i będziemy to pozycjonować również po deklaracji.
Ile osób należy do Federacji Młodych Socjaldemokratów?
W całym kraju czy...
I tu, i tu.
W województwie lubelskim mamy 4 struktury. To jest Lublin, Zamość, Świdnik i Kraśnik.
W województwie mamy około 70-80 członków. Nie pamiętam dokładnie, bo po sukcesie deklaracji też przystępują nowe osoby do naszego otoczenia. W całym kraju jest to około 1500 osób.
Mhm. Jak często się spotykacie? Czy zebrania mają formalny charakter, tak jak w dorosłych, w cudzysłowie, partiach, czy to są spotkania bardziej na luzie?
Znaczy tak, spotkania mamy regularne, jak i zależne tylko i wyłącznie od naszych pomysłów, akcji i stworzenia czegoś merytorycznego do dalszej dyskusji. Spotkania regularne są przynajmniej w każdej ze struktur, przynajmniej raz, dwa razy w miesiącu, a nieregularne z naciskiem na bieżącą działalność polityczną, bo codziennie mamy tak naprawdę nowe fakty polityczne. Skupiamy się też na tym z częstotliwością około raz, dwa razy w miesiącu dodatkowo.
Jesteście politycznie jasno określeni. Proszę więc powiedzieć, jakie są najbliższe plany, nie tyle są do akcji społecznych, co właśnie co do polityki. Wybory samorządowe za pasem.
Tak, mamy tak zwane osoby kluczowe, które będą startować w wyborach samorządowych jako członkowie federacji.
Z listy SLD.
Prawdopodobnie, chociaż nie wykluczamy własnych komitetów, prawdopodobnie z list SLD. Co do ich przyszłości mogę powiedzieć, że jesteśmy w dobrych relacjach z sojuszem i te osoby będą miały biorące miejsca w różnych gremiach i do sejmiku, czy do rad powiatów, czy do rad miasta.
Pan startuje w tych wyborach?
Tak, będę startował.
I do którego z samorządów?
Ja podjąłem decyzję, że będę startował do Rady Gminy.
Rady?
Rady Gminy.
Której gminy?
Rady Gminy Mełgiew.
Dobrze. Życzę powodzenia. Proszę jeszcze powiedzieć, gdzie znajduje się wasza siedziba w Lublinie?
Siedziba znajduje się na miasteczku akademickim. Mamy bardzo dobrą lokalizację. To jest ulica Beliniaków 7.
Czyli tam, gdzie mieści się również Rada Miejska i Rada Wojewódzka Sojuszu Lewicy Demokratycznej.
Tak, zgadza się, w tym samym budynku.
Czy czasami macie inne zdanie niż politycy Sojuszu?
Tak, jeszcze w ostatnim w zasadzie roku wielokrotnie pokazywaliśmy, że możemy się różnić. Jesteśmy stowarzyszeniem, jak wcześniej wspomniałem, i wielokrotnie mamy zbieżne zdania, jednak czasem się możemy różnić, tak jak pokazaliśmy to akcją na temat depenalizacji miękkich narkotyków. Powiem krótko, troszkę zaszliśmy za skórę niektórym towarzyszom, ale zostało to dobrze odebrane i później oceniliśmy to razem z sojuszem jako naprawdę duży, duży plus, że jednak potrafimy się wyróżnić i powiedzieć coś, co nas nurtuje, co nas boli, w innych słowach niż nasi partyjni koledzy.
Taki postulat dotyczący miękkich narkotyków od lat wysuwają środowiska związane obecnie głównie z twoim ruchem, dawniej ruchem Palikota. Jak pan ocenia nawiązanie partnerskich relacji przez Leszka Millera i Janusza Palikota?
W tym momencie te relacje skupiały się tylko i wyłącznie na tak zwanej aferze taśmowej.
I tak naprawdę nie jestem upoważniony do udzielania jakichś tam szerszych informacji na temat, co się będzie dalej działo. To zależy od zarządów obu organizacji.
Mnie bardziej chodzi o komentarz i ocenę.
Komentarz i ocena. Uważam to za coś naprawdę pozytywnego, bo uważam jednocześnie, że nie ma czegoś takiego jak wróg na lewicy. Lewica powinna być jedna. Lewica wychodzi do ludzi, lewica jest dla społeczeństwa i ten ruch wydaje mi się bardzo dobry.
Hasło nie ma wroga na lewicy jest obecne od co najmniej lat 90. Nie zawsze się jednak sprawdza.
Tak, zgadza się. Jednak pokazując takie nawiązanie do wspólnych projektów, czym jest afera taśmowa i wnioski za tym płynące, potrafimy pokazać jedną twarz, że jesteśmy jako cała lewica, nie zgadzamy się z tym, co zostało nagrywane, te rozmowy polityków i cała sytuacja wokół tego.
Czy macie jakieś relacje, kontakty z młodzieżówką z twojego ruchu?
Tak, nawet w prywatnych wiadomościach często mi wysyłają, takie jak gdyby informacje popierające naszą działalność, jak i wielokrotnie dostałem prywatne wiadomości, żebyśmy ich wzięli do naszych akcji. Jednak tak jak z tą akcją Deklaracją Praw Pacjenta, na razie chcemy, żeby była tylko i wyłącznie to akcja FMS-u.
Lewica to jednak nie tylko SLD i twój ruch, to także PPS, chociaż szczątkowo działający w Lublinie, to także Unia Pracy, to także Polska Partia Pracy związana z Wolnym Związkiem Zawodowym Sierpień 80. Czy z nimi także utrzymujecie kontakty?
Tak, SLD startowało przecież jako jeden komitet z Unią Pracy do Parlamentu Europejskiego. W tym momencie nawet z Unii Pracy jest pan profesor Adam Gierek eurodeputowanym, także myślę, że współpraca jest bardzo dobra.
No, dodajmy, że były szef Unii Pracy w województwie lubelskim, profesor Stanisław Michałowski, jest obecnie rektorem Uniwersytetu Marii Curie Skłodowskiej. Czy pan profesor patrzy życzliwie na wasze działania, czy jest neutralny?
Pan profesor z racji chyba tego, gdzie zasiada, głównie tego, że jest rektorem, no, musi być w jakiś sposób apolityczny. Czyli, ale bije nam brawo za to, co robimy.
Dziękuję, że zgodził się pan przyjąć zaproszenie dzisiaj do studia lublin.com.pl. Moim państwa gościem był pan Konrad Jędrzejowski, przewodniczący Federacji Młodych Socjaldemokratów w województwie lubelskim.
Dziękuję panu, dziękuję państwu.
Ja zapraszam państwa do oglądania programu Co w sprawie Iskrzy już za tydzień, w czwartek o godzinie 15:30. A kto będzie moim gościem, to niespodzianka. Dziękuję, Tymoteusz Iskrzak. Do widzenia.